Mamy jeden z ostatnich raportów, który w optymistycznym
Zatrważający jest ten raport. Mówię o stanie budżetu NFZ-u.
założeniu będzie brak w wysokości 75 miliardów złotych w przeciągu kilku lat, a to z kolei bezpośrednio wpłynie na po pierwsze jakość świadczonych usług i ich dostępność. Tutaj jest bardzo ważne pole do popisu, szczególnie dla pani minister zdrowia, która jednak mogłaby zająć się poważniejszymi tematami niż tabletka dzień po, tylko właśnie ratowaniem systemu ochrony zdrowia.
To jest bardzo poważny temat.
Kompletnie się na tym nie zna i tutaj wielu ekspertów może powiedzieć, że pani Leszczyna znalazła się w Ministerstwie Zdrowia z przypadku, nie ma pojęcia,
No akurat na kwestiach ekonomicznych to pani Leszczyna się zna całkiem nieźle.
ale nie związanych z ochroną zdrowia i nie związanych z funkcjonowaniem NFZ-u. To jest bardzo skomplikowany system i myślę, pani redaktor, że usunięcie monopolu NFZ-u to jest bardzo ważne, by jednak ludzie decydowali, gdzie idą ich pieniądze, bo też, pani redaktor, musimy mieć świadomość tego, że mamy absurdalną sytuację, gdzie płacimy ogromną składkę zdrowotną, a żeby dostać się do lekarza specjalisty, czekamy 3 miesiące, pół roku, rok. Jeżeli dzwonimy do jakiejś poradni specjalistycznej, słyszymy komunikat, że proszę dzwonić w połowie przyszłego roku, bo zapisy na 20, nie wiem, 6 są dopiero w 25. To jest absurd. I co z tego wynika? Wynika to z tego, że jeżeli chcemy się leczyć, idziemy do lekarza prywatnie, więc płacimy drugi raz.
Podwójnie, tak.
I tu trzeba się temu przyjrzeć, a koszyk świadczeń gwarantowanych jest o tyle niepopularnym jakby zjawiskiem, czy ruszenie koszyka świadczeń gwarantowanych, że trzeba byłoby określić, jakimi świadczeniami państwo rzeczywiście powinno się zajmować. I to z kolei, i to jest, myślę, że zalążek zła, jeśli chodzi o cały system ochrony zdrowia i NFZ.
Konfederacja: Wolność i Niepodległość.